Dzień dobry moi drodzy, witam was w kolejnym filmiku na tym kanale. Tak naprawdę dogrywam się, bo materiał, gdzie witałam się z wami ten pierwszy dzień, mi zginął, pewnie go przypadkiem usunęłam. Ten film to jest przygotowanie się do moich urodzin, które mam w piątek, więc siedemnaście lat. Ja chcę wracać. No. No i tak, będziemy jakieś sesje robić, bo chcę na Instagrama wstawić. Zapraszam, bo już są fotki. Na pewno jak to oglądacie. Zapraszam do oglądania. Ogólnie ja mam tak tłuste włosy, że nawet nie komentujmy tego. Ale sam fakt, jest ósma trzydzieści, bo dopiero teraz wyszłam z domu. I jak mi jest dziwnie tutaj o tej godzinie być na dworze. Wiecie, ja się odzwyczaiłam. Ja też nie wyglądam jakoś superowo dziś. Bo wiecie, gdy ja mam przetłuszczone włosy, to moja w ogóle pewność siebie... Poczekajcie, bo auto jak tam pani się patrzyła na mnie. No właśnie, gdy mam przetłuszczone włosy, to ja mam wrażenie, że moja twarz tak samo wygląda. Tak jak się czułam moje włosy. I to jest chore, że tak jest. Ale ja tak zawsze mam. I w ogóle teraz mi się jeszcze włosy szybciej przetłuszczają. Jestem już po zakupach, jest jakoś dziewiąta, już piętnaście. W ogóle tak dziwnie, bo teraz dopiero bym jakoś wstawała, albo o dziesiątej, a ja jestem po zakupach. Fajnie. Tak po prostu inaczej, taki spacerek z rana, no, no super. Mam nadzieję, że ten nawyk tak po prostu, tak po prostu, po prostu, Boże święty, że to po prostu ze mną zostanie. Bo w sumie chciałabym tak, wiesz, rano sobie wstać, iść na spacerek. No więc trzymajmy kciuki, żeby to po prostu ze mną zostało. Dobra, weszłam do domu. <clears throat> Weszłam do domu. Dobra, pokażę wam, co kupiłam. Tak szybko. Weszłam do Pepco. Nie powinnam tam wchodzić. To chyba rodzinnie. To genowo idzie uzależnienie od Pepco. Moja ma to samo. Ja to mam po niej. Ewidentnie. Więc tak. Kupiłam taki kubek. Ja kocham kubki. <gasps> Bitch. <clears throat> Kocham kubki, kocham miski, kocham wszystko, jakiś talerz. No. Jezus, kto tego nie kocha? Kubek piękny i tu ma takiego duszka. I no, mi się tak podoba. Taka piękna dynia. Miałam być przeźroczystą jeszcze. I miałam mieć dwie takie, ale zobaczyłam ten kubek. I też był mega słodki. Mówię, dobra, biorę te. Kupiłam takie słomki szklane. Jak zobaczę, jaka to jest wielkość. Na promocji znalazłam za piątkę, więc się opłacało. Piękne są w ogóle.
Różne kolorki, żyć nie umierać. <laughs> Dobra, to kupiłam w Biedronce. Maliny. Będę robiła babeczki. Taki smak, że uhu, hu, hu, hu. No jeszcze kupiłam sobie serki wiejskie bez laktozy, skyr, dwa takie bez laktozy z truskawką, biała czekolada, tarynkę kupiłam, marchewkę i trzy brzoskwinki. W Biedronce zapłaciłam czterdzieści złotych i trzydzieści siedem groszy, a w Pepco zapłaciłam siedemnaście złotych. I pieniędzy brak. <laughs> No ale śmieszne. Włosy są umyte i lekko podsuszone, resztę same sobie wyschną. Potem może ewentualnie podsuszę zaraz. Yy, I co? To teraz zjeść śniadanie i to wszystko ogarnąć. Babeczki, wszystko, wszystko muszę zrobić. Więc tak, let's go. Ej, patrzcie ten kubek, on serio świeci! Ej, ja się tak jaram tym kubkiem. Ej, przepiękny jest.
Nas już, to kwestia czasu. Jutra miało nie być. Chodźmy na miasto, chcę zgubić paszport. Nas już, by jutra miało nie na miasto, chcę zgubić paszport. Jeśli chcesz, to zostaniemy tu na wieki.
Babeczki są gotowe i dosłownie przysięgam, tak pachnie. Pachnie tymi babeczkami na cały dom. Ta czekolada, która się rozpłynęła. Serio, gdybyście mogli to powąchać, to wam tak dała. Po prostu dałabym, żebyście powąchali, jaki tu jest piękny zapach. Cuda po prostu. Jeszcze tutaj są babeczki, bo zostały. Te babeczki biorę do zdjęć. Więc ja teraz muszę jeszcze szybko pójść do Action, bo zdjęcia będę robiła w domu chyba jednak. Mm, no, po balony muszę skoczyć. No i będę robiła zdjęcia. Ogólnie one są jeszcze troszkę gorące, ale ja przekroję chociaż i ja muszę spróbować, jak one wyszły. Tak się prezentuje środek. No bardzo ładne. Jestem ciekawa, czy tą pistację będzie w ogóle czuć. Mhm, mhm. Bardzo smaczne. Ogólnie jestem w Action, ale strasznie w tym sklepie jest gorąco. No po prostu nie mogę. No ale jestem, szukam i, i tak. Wróciłam do domu, zrobiłam sobie włosy, żeby były lekkie loki i zaczęłam ogarniać, robić taką ala ściankę. Napompowałam balony i tak się prezentuje efekt końcowy. Troszkę się nie odzywałam, ale przez ostatnie dwie godziny przyrządziłam to wszystko, nadmuchałam balony, yy, no zrobiłam sobie zdjęcie, przy tą sesję zrobiłam, to chyba godzinkę potrwało, no więc tak spędziłam ostatni czas. Yy, niektóre zdjęcia są naprawdę fajne, naprawdę będzie super post i no mam nadzieję, że jutro ten dzień spędzę dobrze i nie przyjdą negatywne myśli przez to się rok temu działo. No Ciężko o tym mówić naprawdę, jak... Ale nie poddałam się, tak? Jestem tu i teraz, rozmawiam do was. Gdybym się poddała, to, to by nie, to bym tutaj nie gadała po prostu do was teraz, w tym momencie. Ale się nie poddałam, jestem i cześć. Żyję. No taki ogółem makijaż zrobiłam. Takie kreseczki, kropeczki, serduszko. Tutaj też serduszko. No, różyk, no po prostu. Czy widać, jaki jest mój ulubiony kolor? Hmm. Chyba e, fioletowy. Nie, chyba niebieski. To wcale nie jest różowy. Mm-mm. Co ty, co wy gadacie? Różowy? Różowy. Kocham różowy. Serio.
Więc tak, to są moje siedemnaste urodziny.
Dzień dobry, moi drodzy, witam was w dniu moich urodzin i oficjalnie witam się z wami jako siedemnastolatka. Nie wiem, nie wiem, kiedy to minęło. Szok. Szok to jest po prostu. Ja mam siedemnaście lat. Za rok osiemnaście. I z roku na rok coraz więcej. Ej. No więc spędźcie ze mną ten ostatni dzień tutaj na vlogu i to, to moje urodziny oficjalnie. To zapraszam. Dzień dobry, ja w ogóle was witam już wieczorem. Jest wieczór, dwudziesta druga trzydzieści jeden tak dokładnie. Teraz ostatnie chyba półtorej godziny yy, robiłam kwiatki. Bo ja robię takie kwiatki sobie, pokażę wam. O, takie kwiatuszki robię. Na prezent, ponieważ te kwiatki nie zwiędną i w ogóle dla mnie ręcznie robione prezenty to jest taki, taki znak, że okej, to osoba naprawdę poświęciła. I to jest takie, po prostu kocham ręcznie robione prezenty. Kto mnie zrozumie, ten mnie zrozumie. Kocham i tyle. No, ale jutro idę na osiemnastkę, więc zrobiłam coś takiego ręcznie robione, ręcznie robione, ręcznie robionego. Jeszcze zrobię laurkę i coś tam napiszę, taki list ode mnie, ale to już jutro, bo dopiero na dziewiętnastą idziemy. Jeszcze jutro idę do lekarza na y, próbki alergiczne, więc tak jedzeniowe tym razem, więc zobaczymy, co wyjdzie, bo ostatnio miałam wysypkę. Tutaj, tutaj wam pokażę zdjęcia. O Jezus, to mi tak swędziało wszystko. No ale teraz ja w ogóle zrobiłam pielęgnację już długo wcześniej, dwudziesta pierwsza jakoś miałam gotowe, dwudziesta pierwsza trzydzieści maksymalnie. No, więc to tak spędziłam swój dzień i powiem wam, fajnie spędziłam ten dzień. Pochodziłam, mój przyjaciel odebrał sobie kotka, tutaj wam się wyświetli zdjęcie, przepiękny kotek jest u niego już, więc fajnie. I fajnie, bo na pewno lepszy dzień jest niż w tamtym roku, jakby gdybym serio w tamtym roku się poddała, to mnie tutaj by nie było. Może wspominam o tym, ale ja miałam ochotę się popłakać dzisiaj, w sensie same łzy mi przed chwilą poleciało nawet, bo to jest takie uczucie, kurde, czekajcie, bo się światło świeci w łazience. Ja nie wiem, czy ktoś jest, czy ktoś zapomniał zgasić światło, poczekajcie.
I nie ma nikogo. Światło świeci. Może ktoś zapomniał zgasić, no nie wiem. Ale w każdym bądź razie to jest takie wow, Julka nie poddała się, jesteś tu, gdzie jesteś i naprawdę osiągasz coraz więcej. Rozwijasz się w internecie, rozwijasz się tu duchowo. Dziękuję naprawdę, że jesteście i jestem naprawdę bardzo, bardzo, bardzo wdzięczna. O Jezus, i ile ja w ogóle życzeń dostałam od Was na Instagramie. Boże święty, ja nigdy tyle życzeń nie dostałam. To jest w ogóle szok dla mnie i jak ja rano się obudziłam, tyle powiadomień miałam z Instagrama. Jezus, ja rano gdy zobaczyłam to, po prostu miałam łzy w oczach, że tyle osób, i to wiecie, to było tak dosłownie skierowane do mnie, bo to było na wiadomości prywatnej napisane. Nie wiem, jestem, byłam po prostu w szoku i tyle osób złożyć mi życzenie, to jest po prostu szok. To jest szok. Ja w ogóle jestem tym podekscytowana po prostu. No i dużo osób właśnie życzy mi dalszego rozwoju w internecie, że jestem wspaniałą osobą, że, że, ono, że ludzie mi dziękują, że ja jestem i że pomogłam strasznie komuś. Nie, no to jest szok dla mnie, co nie? I cieszę się, że tym moim działaniem w internecie właśnie mogę komuś pomóc i jeżeli tak ma to wyglądać i moją osobą mogę komuś pomagać, to ja chcę to robić i chcę z siebie dawać sto procent, sto pięćdziesiąt, dwieście, trzysta, trzy tysiące procent w siebie na maksa po prostu. I wiecie, to też kolejny jest czynnik yy, jakby cieszenia się, że się nie poddałam, że, że właśnie to przetrwałam ten rok i w, mimo wszystko dobrze spędziłam te urodziny. Ładne zdjęcia zrobiłam, <laughs> jakoś umiliłam sobie ten dzień, zrobiłam babeczki pyszne dzisiaj też. Yy, I wiecie, to, że ktoś mi dziękuje, że ja jestem i że przeze mnie z czegoś wyszedł i że strasznie pomogłam komuś w ten sposób właśnie, to, to mi daje kolejny, kolejną myśl, kolejny fakt do uświadomienia, że Julka, dobrze tu zostałaś i teraz rozwijaj się dalej. I Jezus, jest naprawdę jestem wdzięczna za te wszystkie wiadomości, bo to nie było, niektóre wiadomości były takie wszystkiego najlepszego i serduszka i to też bardzo kochane i w ogóle mega słodkie, ale niektóre wiadomości były takie, wiecie, wszystkiego najlepszego, no i dalsza wiadomość, taka dłuższa. To jest po prostu miód na moje serce, po prostu uczucie wdzięczności i jestem serio z siebie dumna i dużo sobie zawdzięczam, że ja, ja tu jestem i teraz do was mówię. Odważyłam się nagrywać na YouTubie, wstawiłam więcej filmów, zaczęłam rozmawiać, zaczęłam nagrywać haule, get ready with me, gadane filmiki, otworzyłam swojego nowego Instagrama, no fajne, wypuściłam dwa e-booki, z czego jeszcze jeden idzie w drodze, no nie wiem, po prostu Julka, zrobiłaś dobrą robotę i wam też chcę bardzo podziękować, bo w sumie też gdyby nie wy, to to by mnie nie było. Nie nagrywałabym, bo gdyby was nie było, to bym nie miała takiej możliwości. Ale wiecie, to trzeba spełniać marzenia i to właśnie jest moje marzenie. Pamiętajcie, ja jestem tu dla was i cieszę się bardzo, że was mam i tak, fajnie bardzo. Tutaj już byłam na badaniach i okazało się na dużą ilość jedzenia uczulenie i będę miała odczulanie. Będę miała podawaną większą dawkę alergenów, żeby organizm się do tego przyzwyczaił. Po prostu to jest odczulanie.
Jest. Moje damy obok są, robimy tu wielkie show. Slay Queen yes, yes, Slay Queen yes.